Dzień dobry, hejka. Dzień zaczynam od wstępnego ogarnięcia się oczywiście, ale też od wstawienia nagrań do naszego manifestacyjnego kalendarza adwentowego, który trwa już od połowy <laughs> listopada, co prawda. Link do niego zostawiam Wam w opisie, jeżeli to jest coś, co brzmi, jakby Was interesowało. Wybieramy się do Wrocławia. Uwierzcie mi na słowo, ja nie byłam we Wrocławiu, chciałam powiedzieć nigdy, ale byłam raz na wycieczce szkolnej w podstawówce w zoo. Ale to już, no, bardziej <laughs> no, można powiedzieć, że byłam w zoo we Wrocławiu, a nie we Wrocławiu. To tak jak ludzie jeżdżą na wakacje all inclusive i dużo jest głosów gdzieś tam w internecie, zwłaszcza, że ty nie byłaś wcale, nie wiem, w Tunezji, tylko byłaś w hotelu w Tunezji. To, to jest na tej zasadzie u mnie z Wrocławiem. I szczerze nie wiem, czy ten wyjazd nie będzie <laughs> na podobnej zasadzie, bo jedziemy głównie na koncert. Jeżeli ktoś z Was jest z Wrocławia, możecie dać znać w komentarzu. <laughs> Pogoda w Warszawie wygląda tak. Princess treatment po całości. Kanapki są robione. Zamanifestuj sobie chłopa, który nie będzie cię poganiał, tylko będzie robił za ciebie czy dla ciebie różne rzeczy, żeby było szybciej. Na przykład śniadanie. Proste. Tutaj jarmark się rozstawia. Jesteśmy na dworcu. Piotrek poszedł mi po matchę, sobie po kawę. Ładny kolor. Dojechaliśmy. Tak wygląda wejście. I tu jest łazienka. Taka wanna. Tutaj wychodząc, lodówka gigantyczna. Takie pomieszczenie. I tutaj idąc dalej jest taki salon połączony z sypialnią. I balkon z bardzo ładnym widokiem. No, hello, bardzo ładny budynek. Teraz zauważyłam, ten budynek to jest Uniwersytet Przyrodniczy, to jest uniwersytet normalnie. Tutaj normalnie ludzie mają zajęcia, można ich podglądać. Nieźle. Także tak to się prezentuje. Przyjechaliśmy tylko zostawić rzeczy i idziemy jeść. <laughs> Przyszedł pan, kelner, nalał wody i dostaliśmy firmową nalewkę. Tylko że oboje nie pijemy. <laughs> No chyba, że chcesz.
Ja spróbuję.
Okej. Fajne rozwiązanie z tym, żeby śmieci nie zlatywały. Herbaty. Herbata imbirowa. A tutaj lemoniada Red Bullem. Ta filiżanka. No mi się to kojarzy z piątym partem JoJo, nie wiem jak wam. Kto wie, ten wie, o co chodzi. Przyszło jedzonko. Tak wygląda. Super. Bardzo dobre. Idziemy na koncert na nogach. Celowo Piotrek wynajął coś, co będzie blisko, żebyśmy mogli na nogach iść na spokojnie. I chyba w ogóle nie powiedziałam, na co my idziemy. Na Wardrunę. Możesz ty coś więcej opowiedzieć o tym zespole, <laughs> bo ty na pewno wiesz więcej.
Norweski zespół grający muzykę, chyba można powiedzieć, etniczną. Używają z instrumentów z epoki wikińskiej, ale niekoniecznie grają w starym stylu, tylko
No.
nowocześnie.
Ja bym powiedziała, że to jest taki mocny ambient. I taka witchy jest ta muzyka, bardzo fajnie się tańczy do niej, tak sensualnie. <laughs> Możecie sobie obczaić. Lubię, lubię tańczyć do tego, zwłaszcza jak lubicie tańczyć w taki sposób.
Wracamy właśnie i szczerze, to jest pierwszy mój koncert, po którym wychodzę niezmęczona. Nie, że te poprzednie, na których byłam, były niefajne, bo były, były fajne, ale ten inaczej. <laughs> Po tamtych czułam, że no, no energia spadła. Tłumy zrobiły też swoje, a tutaj kompletnie nie. Tutaj wręcz wychodzę ta- naładowana energią, więc świetnie. Myślę, że muzyka, energia zrobiły swoje, a jeżeli chodzi o tłumy, to rodzaj tłumu. Myślę, że powodem, przez który mi nie przeszkadzał tłum, <laughs> jest jego jakość. Dzień dobry, dzień drugi. Wybieramy się do Brunch and Matcha na śniadanie. Przyszło nam kakao ceremonialne i matcha. Będzie testowanie. Bardzo dobre. Pierwszy łyk był kwaśny, później takie typowe kakao niesłodkie, bardzo dobre. Ocena matchy.
dziesięć na dziesięć.
Przyszedł humus mój, tosty. W międzyczasie przeglądamy oferty domów na Otodom. Tak trzeba żyć. Szczerze, hummus jeden z lepszych, jaki jadłam w życiu, a zobaczcie to, jaki tost piękny. Cudowny. Ten talerz wygląda jak jakieś jajo dinozaura. <laughs> Ja wiem, że ja nagrywam teraz łazienkę, ale zobaczcie tą klamkę. It's perfect. Szybka teleportacja z powrotem do stolicy. Mamy sobotę. <laughs> dwudziesty, który? Dziewiąty chyba, czy ósmy? Będziemy sobie parzyć herbatę za chwilę. Patrzcie, jakie ładne. To są wietnamskie zioła jakieś, tak? Dobrze pamiętam. I kadzidło nam pani przyniosła. Super. No ładne. To bardzo dobre. To zaraz ocenimy. <laughs> Jesteśmy w vintage shopie.
Super. Jeszcze jak pani założy te zielone rękawiczki, to zrobię zdjęcie.
Widzę to, no. Mogę cię nagrać. O. Pasuje. <laughs> Przyszłyśmy. Przepraszam. <laughs> Przyszłyśmy na jarmark świąteczny.
Pokazałeś Pałac Kultury.
A.
Żeby było wiadomo, co
Ale w tym, w tym okresie takim świątecznym.
Pijemy grzańce bezalkoholowe. W życiu nie piłam grzańca, więc będzie test. Smakuje jak rozpuszczona żurawina.
Herbatka z sokiem malinowym, tak też można to nazwać.
Dzisiaj mamy niedzielę, trzydziesty i teraz wybieramy się na pomparadę. Na paradę Pomeranianów. Czy mamy Pomeraniana? Nie, ale manifestujemy. Zobaczcie, tutaj jest Pomeranian i tam dalej. To jest najlepszy dzień mojego życia, tu jamnik jeszcze. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, matko. Tam jest ich pełno! Słychać szczekanie. Obawiam się, że tak brzmi dźwięk. <laughs> Jak ty to ująłeś? Tak brzmi wchodzenie przez bramy nieba. Zobaczcie to. Coś fantastycznego.
O, tam jeden skacze, tam na płotek robi. Tam.
Wywalił się od ciebie. Ten wygląda jak cynamonka. Szybkie zatrzymanie się na śniadanie o czternastej.
Widzenia.
Jakoś ostatnio nie odczuwam głodu za bardzo. Idę po prostu za ciałem, jem intuicyjnie. A teraz teleportacja na targi rzeczy ładnych. Te koty. Ła, te koty są świetne. Bardzo ładne torebki. Ciekawe. Zabawne. Wróciliśmy. Miałam przed chwilą calla z moją mentorką. Call trwał jakieś pięć <laughs> minut, ale nie potrzebowałam więcej, więc spoko. Pokazuję teraz, uwaga, haul zakupowy i zrobimy sobie unboxing jednej świetnej rzeczy. Haul zakupowy z targów. Pierwsza rzecz, którą dostałam, to są perły. Look at them.
Piękne. Proszę napisać w komentarzu, że to są najpiękniejsze perły, jakie widzieliście i bardzo mi pasują. <laughs> Proszę karmić moje delulu. Nie no, naprawdę, ja bardzo lubię perły i uważam, że bardzo pasują do mojego stylu, mojej estetyki i urody też. Taki naszyjnik. I druga rzecz, bo tylko mm, dwie wzięliśmy, to jest shot. Bardzo lubię takie rzeczy. Shot rozgrzewający imbir i kurkuma. Um, można oczywiście manifestacją i po prostu siłą umysłu sobie wyczarować więcej energii i to też uwielbiam robić. Natomiast jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania, też bardzo lubię. Pani nam dała spróbować tego i po prostu poczułam się, no nagle tak po prostu się ocknęłam. Nie żebym miała jakoś mało energii przed, ale miałam taki wybuch po tym. <laughs> I się utrzymywał przez jakiś czas. Myślę, że bardzo ciekawe, bardzo fajne. Także mamy coś takiego. I teraz weźmy się do unboxingu. Ja Wam powiem, co tam jest. Po prostu historia jest niesamowita. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka, ale to nie jest byle jaka paczka, bo wysłała mi ją moja mama. Bo słuchajcie, moja mama rzuciła pracę, której nie lubiła i zaczęła robić mydła. Tak, zaczęła swoją działalność, do, którą, do której ciągnęło ją już od naprawdę długiego czasu. I w końcu poczuła impuls, zaczęła and I'm proud of her. Wysłała mi to z domu rodzinnego, odkąd um, zaczęła to robić. A zaczęła naprawdę niedawno, nie wiem, może z dwa tygodnie temu. To jeszcze na żywo żadnych jej mydełek nie widziałam. Słuchajcie, to nie są takie po prostu mydła, bo ona w to wszystko wplata również intencje, manifestacje, czakry, tak? Bycie wiedźmą w mojej rodzinie to jest coś po prostu e, <laughs> pokoleniowego wręcz. I po prostu nie mogę się doczekać, aż otworzę i powącham. Okej, zobaczmy. Okej. Mamy mydła. Dwa, trzy. Trzy zostały mi wysłane, super. I kartka. Tutaj, a no już widziałam zdjęcie tej kartki. To jest, słuchajcie, mydło peelingujące do rytuału oczyszczającego. Czyli rytuału odcięcia też, jeżeli chcecie się odciąć od jakichś głupich kurew i lubicie e, <laughs> dbać o siebie w taki stereotypowy sposób. Ja podlinkuję Wam sklep mojej mamy w opisie tego filmiku. Bo wiecie, z tym mydłem to możecie albo tak po prostu się nim umyć jak zwykłym mydłem, albo możecie tu zrobić cały rytuał. To jest świetne i dzisiaj to będę robić. Jeśli chodzi o zapach, to to jest migdał. Taki bardzo delikatny, ale świetne to jest. No i zobaczcie, jaki uroczy.
Mam trzy i o, cukierka też dostałam. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo ładnie zapakowane. No nie mówcie, że nie. I'm proud of her. <laughs> Naprawdę. Właśnie zrobiłam Everything Shower i mydło przetestowane, uwielbiam je, jest mocno peelingujące, ale nie musicie się raczej martwić o to, że nie wiem, podrażni, bo za mocno peelinguję, to raczej nie. No i też wiadomo, to w zależności od tego, jak mocno kto naciska. Szczera polecajka. Nie tylko dlatego, bo moja mama je zrobiła, tylko naprawdę jest zajebiste. Myślę, że to już na tyle w tym vlogu. Miał on być krótszy, ale wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że się podobał. Do usłyszenia.